Proszę Państwa, z tą waloryzacją też jest taki problem, problem czy nie problem, to też można się nad tym zastanawiać, czy waloryzację należy uwzględniać w wartości szacunkowej zamówienia. No nie, proszę Państwa. Tak jak nie doliczacie zmian umowy, nawet jeżeli na przykład macie tę zmianę niskowartościową i ta zmiana niskowartościowa jest taka super i, i możemy z niej korzystać, mamy dziesięć procent w dostawach, usługach i mamy później, co tam my mamy jeszcze, piętnaście w robotach budowlanych, to i tak mimo wszystko my tutaj, proszę Państwa, tej zmiany, nawet jak wiemy, że będziemy ją stosowali, to my i tak przecież jej sobie tutaj nie doliczamy, prawda? Więc no, nie ma takiej, takiej potrzeby, nie ma takiej, takiej absolutnie, żeby waloryzację dodawać. Absolutnie waloryzację nie dodajecie, nie uwzględniacie. Natomiast jakby z tą waloryzacją pojawia się być może taki mały, mała wątpliwość i problem, jeżeli ona jest przewidywana jako waloryzacja automatyczna, co by oznaczało, że wykonawca kolejną fakturę, którą nam złoży, może wyliczyć na innych na przykład wskaźnikach, kosztach, cenach, stawkach bez zmiany umowy, ale wtedy wasze umowy przecież to one nie są takimi umowami na określoną wartość, tylko do określonej puli środków. Więc wy zakładacie, że macie na zamówienie dwa miliony złotych i do tych i macie tę umowę na dwadzieścia cztery miesiące i do dwudziestu czterech miesięcy lub do dwóch milionów złotych ta umowa was obowiązuje. No i wtedy może tak być, że ktoś przewiduje odważny automatyczną waloryzację, ale oczywiście tym limitem i to, na co zaciągane jest zobowiązanie, to są te dwa miliony złotych. Tutaj też problemu nie ma i nic tutaj nie trzeba przewidywać. Na pewno nie trzeba przewidywać, moi drodzy, do wartości szacunkowej zamówienia. Absolutnie nie. Powiem Wam, że ja teraz robię jeszcze taką stójkę z przewrotką w dużym zamówieniu na energię elektryczną. Na szczęście tylko dostawa bez przesyłu, bo zamawiający ma pozawierane, chce zrobić zamówienie dla swoich różnych jednostek, to tam jest prawie, no będzie po, po, grubo ponad trzydzieści milionów złotych taka energia elektryczna. I na przykład są jednostki, które mają pozawierane umowy, na przykład te umowy mają pozawierane do, nie wiem, do, do, do września tego roku, do września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I teraz jest postępowanie i wykonawca składa ofertę w tym postępowaniu.
No i zamawiający ma tam jakąś cenę, niech to będzie jedna złotówka. A teraz wykonawca złoży ofertę na złoty pięćdziesiąt. I ja tak sobie myślę, no, pff, no i co, ja wybieram ofertę wykonawcy za złoty pięćdziesiąt, a zgodnie z zasadą gospodarowania, w ogóle wydatkowania środków, ja mam złotówkę do września. No to co to jest dla mnie za interes, bo ja sobie wyłoniłam wykonawcę. No i na przykład ja wprowadzam takie też zapisy, że jeżeli ta cena będzie mniej korzystna, to ja dopiero umowę zawrę, jak mi skończy się termin obowiązywania dotychczasowej umowy. Ale ja wszystko, że tak powiem, chciałam pokazać, że tak wszystko tam jest udostępnione i jawne. Oczywiście ceny są też podane, jak ja mam teraz aktualne z, z aktualnymi dostawcami, żeby ewentualnie wykonawca wiedział o tych cenach i wiedział, wiedział czym tutaj może, może konkurować. Ja uważam, że to nie jest nic tajnego, żeby takie informacje udostępniać.